Czy wiesz, co to są burze słoneczne? Czy wiesz, co jest przyczyną niespodziewanych dużych zórz polarnych? Czy wiesz, co może być przyczyną awarii technologicznych, w szczególności nawigacji i łączności? A może znasz przyczynę zmian w polu magnetycznym Ziemi, co wpływa bezpośrednio na ludzi? Co może powodować zwiększoną ilość zgonów lub zawałów serca? A co zwiększa depresję, zmęczenie, brak motywacji i bóle głowy? Choć na Ziemi nie widać tych rozbłysków gołym okiem, nie oznacza to, że nie mają one wpływu na planetę. To jest rozbłysk słoneczny. Według NASA rozbłysk słoneczny to intensywny wybuch promieniowania słonecznego związany z plamami słonecznymi, który uwalnia energię magnetyczną w przestrzeni kosmiczną. Flary mogą trwać od kilku minut do kilku godzin. NASA ma klasyfikację rozbłysków słonecznych, podobnie jak istnieje system klasyfikacji huraganów i tornad. Według NASA największe z nich zaliczane są do klas A i B, a do klasy X, które są największe. W zeszłym roku, zarówno w obecnym także, odnotowaliśmy jedne z największych wybuchów. Wszystko wskazuje na to, że szczyt aktywności słonecznej nadejdzie szybciej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak wcześniej przewidziano. W dodatku będzie silniejszy niż wcześniej. Jest to bardzo niepokojąca informacja. Szacuje się, że nastąpi to już w tym roku.
Nie wiemy dokładnie, co nastąpi. Może to się skończyć jak w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy miało miejsce tak zwane zjawisko Carringtona. Wiatr słoneczny dotarł do ziemskich biegunów magnetycznych w ciągu niecałe dwudziestu godzin, a więc dwa, trzy razy szybciej niż zazwyczaj.
Doszło do zakłóceń i awarii w sieci telegraficznej w Europie i Ameryce. Zorze polarne były obserwowane na całym świecie, nawet w krajach położonych w pobliżu równika. Ludzkość nie dysponowała wówczas urządzeniami, które mogłyby odnotować tego typu zdarzenia. Nie miało ono też większego wpływu na funkcjonowanie społeczeństwa, gdyż nie istniała wtedy elektronika, która pierwsza pojawiła się dopiero dwadzieścia lat później. Podczas burzy magnetycznej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku doszło do awarii sieci energetycznej w Kanadzie. sześć milionów odbiorców nie miało prądu przez dziewięć godzin. Dodatkowo musiała przerwać pracę kanadyjska giełda papierów wartościowych, co przyniosło gigantyczne straty finansowe. Dzisiaj uzależnieni jesteśmy od energii elektrycznej. Skutki takiego zjawiska byłyby katastrofalne. Aktywność na Słońcu ma wpływ na pole elektromagnetyczne człowieka, zatem zmienia nas fizycznie, psychicznie i emocjonalnie. Z filozoficznego punktu widzenia skutki wybuchów są zwykle krótkotrwałe. Mogą obejmować bóle głowy, kołatanie serca, wahania nastrojów, zmęczenie i ogólnie złe samopoczucie.
Możemy również doświadczać dziwnych doznań fizycznych, jak gdyby w ciele występowały zakłócenia przepływu energii, wrażenia gorąca i zimna, wrażenie elektryczności i wrażliwość na środowisko. To burze słoneczne mają wpływ na naszą świadomość, wydobywając i uzdrawiając nasze ukryte emocje, zatem każda reakcja emocjonalna jest reakcją naszego ciała na falę energii. Rolą energii fonicznej jest połączenie nas z naszymi najgłębszymi ranami, stłumionymi emocjami i pragnieniami, które zignorowaliśmy. Zmusza nas to do wprowadzenia drastycznych zmian i wyjścia z kręgu, w którym sobie odpuściliśmy. Jednym z objawów przebudzenia jest uczucie niepokoju. Z czasem odkrywamy nasze prawdziwe wymiary i naszą prawdziwą naturę. Ta zmiana nie zachodzi tylko na poziomie emocjonalnym, ale także w naszym życiu osobistym. Będzie wiele zakłóceń i zmian. Poczucie, że wszystko wokół nas zaraz się rozbije, kariera, relacje z innymi, życie rodzinne, przyjaciele. Wydaje się, że świat przygotowuje się do zniknięcia, aby zrobić miejsce nowemu. Nasze stare życie rozpływa się, ponieważ rozpływa się stara wersja nas samych. To nie metafora, ale czasami bardzo trudna prawda. Wielu z nas zmieni pracę, znajomych, miasto lub kraj, w którym mieszkamy. Można powiedzieć, że rezygnujemy ze swojej starej osobowości i życia, aby przenieść się w nowy wymiar. Nie bój się zmian, a zamiast tego spróbuj zrozumieć, jakich zmian musisz dokonać.